Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej dwudziestego rajdu rzeszowskiego. Michał Sołowow i Maciek Baran. Piękna walka. Ja już miałem okazję z Michałem Sołowowem porozmawiać, ale jeszcze poproszę, żeby ocenił ten rajd dla Państwa. Prosimy o kilka słów oceny tego rajdu. Michał Sołowow.
Świetny rajd, dużo nowych odcinków, fantastycznie nam się jechało. Super publiczność na mecie i na rajdzie. Także dziękujemy wszystkim bardzo.
Przemek Mazur. Drugie miejsce w rajdzie rzeszowskim. Fantastyczny sukces tej załogi. Szczęśliwi, wzruszeni. No myślę, proszę Państwa, że było to coś fantastycznego. Przymkniemy te drzwi. No i proszę Państwa, stało się. Ale jak może być inaczej, kochani? Ja czekałem na te szampany. <laughs> Kochani, fantastyczny sukces, fantastyczni ludzie. Przemka znam od wielu, wielu lat. No i co, czeka się na takie chwile, Przemek, wspomina się je latami. Brawa dla Leszka! Brakowało go. Leszek Kuzaj też na podium. Leszku, witamy cię serdecznie. Cieszymy się, że jesteś w Rzeszowie. No i teraz Przemek, powiedz, czy złapałeś oddech, czy nie?
Poczekaj, bo ja cię nie widzę.
Słuchaj, nie masz mówić, nie masz patrzeć, tylko mówić. Kiedy uwierzyliście, że staniecie na podium i że to drugie miejsce jest realne?
Na mecie ostatniego odcinka, poważnie, bo było tak, słuchajcie, że e, przed ostatnią pętlą mieliśmy dwadzieścia cztery sekundy przewagi, okej, to jest sporo, ale konkurencja mocno przycisnęła, mówię tutaj o Michale Sołowowie i Tomku Kucharze. Co odcinek odrabiali po osiem sekund, zostało osiem i naprawdę było ciężko, tym bardziej, że został nam najdłuższy odcinek w rajd, y, najdłuższy odcinek dzisiaj. No i było tak na styk, no i nie było taryfy ulgowej.
Proszę Państwa, jeszcze raz ogromne owacje. Maciek Rzeźnik, Przemek Mazur, Bryan Bouffier, Xavier Pancheri, zwycięzcy dwudziestego rajdu rzeszowskiego. Niepokonani, wspaniali, fantastyczni. Bryan Bouffier, Xavier Pancheri i ich zespół Tedexu.
Serdecznie gratulujemy. Ja podsunę mikrofon Brianowi. Brian, trzy słowa dla polskiej publiczności.
Uh, you know, fantastic result. I'm really happy to, to win again the Rzeszowski Rally. Fantastic, uh, fantastic atmosphere here. It was really tough this year. Uh, many times I had some uh, small crash, but anyway, the final result is fantastic, and I really thank all the team T E D X. They are fantastic. It's a, we are a good family, and uh, how to say, I think we will get a nice, nice party tonight.
Tegoroczny dwudziesty rajd rzeszowski wygrała francuska załoga Bryan Bouffier, Xavier Panseri. Na drugim miejscu Maciek Rzeźnik, Przemek Mazur i na trzecim Michał Sołowow i Maciek Baran. Serdecznie gratulujemy. Bryan Bouffier specjalnie dostał szampana na końcu, żeby go wszyscy mogli zlać. Bryan Bouffier, Xavier Panseri. Fantastyczna walka. No, też miałem kiedyś okazję, wiem jaki to pan. Markowski Makala. Łukasz dzisiaj uśmiechniętą załogę. No proszę Państwa, drugie miejsce w Pucharze Citroena.
Dziękujemy Wam wszystkim serdecznie za doping.
No i kolejny Citroen D S. Proszę Państwa, no z tą załogą łączę jak Andrzej Koper, Krzysztof Gęborys. Załoga Wiala, Wiala Garnic. Ariel Piotrowski. Walczyć, żeby na każdym rajdzie na tym podium stanąć. Gratulujemy serdecznie Państwa. Marek Dobrowolski, jeszcze jeden puchar. Ratajczyk Fiołek. Pierwszy, tak wiedziałem. Wybuchł mu w rękach. Ratajczyk Fiołek. Pierwsze miejsce w M trzy. Pan Jan Jędrzejko wręczy teraz puchary załodze Gagacki-Wilski za trzecie miejsce w M trzy.